Cześć, siemanko wszystkim, tutaj Paniol i witam was w czwartym odcinku z serii Paniol FUTbol. Mam nadzieję, że poprzednie odcinki wam się podobały, naprawdę było ciekawie. Dzisiejszy odcinek zacznę od prostego pytania, bo jak pewnie wiecie, e, F U T przewiduje darmowe paczki, no ja to mam darmową. Od was zależy, co z niej zrobię. No, otwórzę ją najpierw. Ja, e, preferowałem coś takiego, że, e, zostawię sobie kontrakty, no w tej paczce nic nie ma. Wiadomo, będzie jeszcze tych paczek do niedzieli. E, ja chciałem przykładowo zostawić sobie same, samych piłkarzy, kontrakty, kondycje, zmiany pozycji i tak dalej, i tak dalej, sprzedać, e, sprzedać. Po prostu nie używać, usunąć z klubu. To będzie według mnie najbardziej, e, dobre w tej serii. Także wyślę wszystko do klubu, wy zdecydujcie, co z tymi kartami zrobić. E, ja tym raz, tymczasem wykonam pierwszy transfer w tym odcinku. Już mam upatrzonego piłkarza na prawą obronę. Wasze zdania były podzielone, e, między Van der Wielem a Aurierem. Ja znalazłem Van der Wiela za osiemset pięćdziesiąt na rynku. Tam wcześniej sprawdziłem, ma osiem kontraktów, dziewięćdziesiąt dziewięć fitnessu, także na pewno będzie bardzo dobrym zawodnikiem na prawą obronę. Jest bardzo szybki, osiemdziesiąt pięć tempa, siedemdziesiąt pięć dribbling, siedemdziesiąt trzy odbioru, siedemdziesiąt pięć fizyczności. Mm, Mellorowi już podziękujemy za walkę w barwach naszego klubu. No i co? Mamy czterysta czterdzieści końców. Po tym meczu pewnie kolejny transfer. Obrona już jest pełna. Najbliższe cele to środkowi pomocnicy oraz napastnik. My tymczasem już przechodzimy do pierwszego meczu w dziewiątej lidze, także zapraszam Was. Dobra, mamy już rywala. Spirit King G kontra Węże Jamajki. Teraz stroje jakieś dobre, damy białą, ma czarno-czerwone. Logo Sportingu Braga. No i trwamy osiemdziesiąt oceny ogólnej, siedemdziesiąt pięć zgrania, siedemdziesiąt sześć zgrania. O, ten napastnik brązowy jest bardzo szybki, jest Destro, jest Maicon, Paulinho, Hernanes, Lucas, Jefferson na lewej obronie, Godin, Kompany, Rafael i Diego Alves. No skład mocny, złożony w większości z graczy brazylijskich. No, nie pozostaje nic innego jak zawalczyć. Zawalczyć z tym składem, no i spróbować wygrać. To wę. Braithwaite, brawo, brawo, Braithwaite. Braithwaite karny! Panie sędzio, rzut karny. Nie, nie dał karnego, no trudno. Ależ strzał z dystansu, ale Subasic pewnie jakoś ta piłka przeszła przez obrońców, no ale brawo dla naszego bramkarza. Dream. Braithwaite. Origi, Braithwaite, Braithwaite. To jest faul, ale to jest czerwona kartka, już wyświetliło się w górnym rogu. Kontrowersyjna decyzja, ale chyba sędzia oddał za tego karnego, który według mnie mógł być podyktowany. Jefferson wylatuje z boiska, lewy obrońca, Brazylijczyk. Spójrzmy jeszcze raz na sytuację, zawodnik numer dwa fauluje Braithwaite'a. No trafił piłkę, trafił też nogi, no nie będę się podejmował oceny tej sytuacji. Jest czerwona kartka w dwudziestej trzeciej minucie, czy coś wyjdzie z tego wolnego. Moreno będzie próbował. Moreno! Kosmo. Diego Godin. To z Braithwaite'em. Braithwaite fantastycznie. Origi! Ależ zepsuł, ależ zepsuł. Divock Origi.
Super akcja, Moreno. Moreno, przedarł się Moreno. Moreno, lobikiem, Moreno, Moreno! Poprzeczka! Pff. Ależ to była sytuacja Moreno. Digne, Moreno, Yildirim, Braithwaite, Moreno, wychodzi na czystą pozycję Moreno. Moreno, fantastyczny lob Moreno! Tak jest! Tak jest, jeden zero. W końcu wyszedł ten lob Moreno. To, co potrafi najlepiej, czyli lobowanie. No i mamy jeden do zera w czterdziestej. To już pięćdziesiąta minuta w sumie. Także wykorzystaliśmy grę w przewagę w końcu, można rzec w końcu. Zobaczmy powtórkę, bo naprawdę warto zobaczyć tę sytuację. Diego Alves tutaj wyszedł, chciał wracać, no ale Moreno idealnie trafił, także jeden do zera. Braithwaite fantastycznie się urwał i znowu jest faulowany. No znowu faulowany Braithwaite. Druga czerwona kartka, no Braithwaite, no dzisiaj poniewierany niemiłosiernie, a to jest druga żółta kartka w konsekwencji, czerwona dla Diego Godina, no i chyba będzie kończył mecz co najmniej dziewiątkę. Yildirim, Yildirim, fantastycznie do Moreno. Moreno! Moreno do pustaka, do Braithwaite'a. Braithwaite jest debiutancka bramka. Braithwaite w końcu, w końcu strzelił. W poprzednim meczu jego bramka nie była uznana, bo to był samobój. Także dopiero teraz zdobyła swoją pierwszą bramkę w barwach Wężów Jamajki. No i w pięćdziesiątej dziewiątej minucie prowadzimy dwa do zera. Rywal przynajmniej gra w dziewiątkę. Moreno, Braithwaite jest szybki, jest bardzo szybki. Jest mega szybki, wręcz fantastycznie minął Rafaela Braithwaite. Braithwaite, no idealne wykończenie Duńczyka. No i druga bramka Braithwaite'a w tym meczu. No już mówię, rywal nie ma obrony. W ciągu zaledwie dwunastu minut zdobyłem trzy bramki. Yildirim do Braithwaite'a, Braithwaite. Braithwaite strzelił tę piłkę do Moreno! cztery zero, dublet Moreno i Braithwaite'a. osiemdziesiąta czwarta minuta meczu. Także fantastyczny początek dziewiątej ligi. Drugie zwycięstwo możemy już dopisać do naszego konta. Yildirim, to była ostatnia akcja. Moreno. Już nie ma siły Moreno. No jest rage quit, jest rage quit w dziewięćdziesiątej minucie meczu. Nie wiem czemu jest w dziewięćdziesiątej. Także udało się wygrać ten mecz. Dobra, jak zawsze FIFA musiała chwilę pomyśleć. Zacznę bramki Moreno, Braithwaite asysty. Tak samo, także dublet w obu statystykach tych zawodników. Dopisujemy trzy punkty do naszego konta. sześć punktów, trzynaście do mistrzostwa. Zobaczmy jeszcze, ile mamy końców. No i warto zastanowić nad kolejnym transferem. Jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć końców. Od razu mówię, będę szukał kogoś z bola lub napastnika, jeżeli będzie taka okazja. Także widzimy się już na rynku transferowym.
Dobra, jesteśmy już na rynku transferowym. Kolejny piłkarz wyroków jest to kolejny piłkarz Lille. Jest to Mavuba, defensywny pomocnik za siedemset pięćdziesiąt końców. Dosyć dobra cena jak za tego piłkarza. Wysokie zaangażowanie w obronie, średnie w ataku. No i na razie będziemy musieli powoli stopować z transferami, bo nasi zawodnicy no już odzywają się kontrakty, odzywają się kondycje. Na najbliższy mecz no Moreno musi, musi odpocząć. Naprawdę ma słabo, słabo jest przygotowany fizycznie, Cwitanic za niego. Żarcie Origi też siedemdziesiąt tylko fitnessu. No dobra, takim składem wystąpimy w następnym meczu. Mavuba jeszcze zobaczcie na jego statystyki. sześćdziesiąt sześć tempo, osiemdziesiąt cztery dribbling, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem obrona, siedemdziesiąt osiem fizyczność, siedemdziesiąt sześć podania. Także zobaczymy, jak się spisze w pierwszym meczu. No to ruszamy trzeci mecz w dziewiątej lidze. Dobra, mamy kolejnego rywala, Hubert Team, Best Team, no to może, może być jakiś zespół konkretny. Stroje z Manchesteru City, formacja cztery jeden dwa jeden dwa będzie. Gramy u siebie, siedemdziesiąt dziewięć oceny ogólne, dziewięćdziesiąt dwa zgrania, Liga Angielska na to chodzi. Dzeko, Vargas, Walcott na wstępnym pomocniku, Silva, Sterling, Obi Mikel, Sako na lewej obronie, Rio Ferdinand, Chiriches, Rafael i Wojciech Szczęsny. No, już jakiś skład z B P L się pojawił. Dosyć dobry, bo aż już dziewięćdziesiąt pięć zgrania. <laughs> Jestem ciekaw, jak sobie poradzę. No, mój skład już nie jest kompletny. Przeciwko takiemu zespołowi to będzie mm, jakieś, e, wyzwanie. Także zacznę, jak wyszło. Teraz Ildirim, może on. Może on, taka szansa się nie powtórzy chyba. Ildirim, Ildirim Braithwaite! No idealna piłka do Ildirima, wyszedł na czyste pole, powiedziałem, że ta sytuacja się nie powtórzy, no bo w końcu, w końcu po trzydziestu pięciu minutach znalazłem czystą pozycję moim środkowym pomocnikiem ofensywnym. No to już musiało się skończyć się bramką. Dobre dośrodkowanie Ildirima, płaskie, wzdłuż, wzdłuż linii piątego metra, no a tu Braithwaite lewą nogą spokojnie wykańcza tą sytuację. Ildirim, Ildirim znowu fantastyczna piłka do Braithwaite'a, ten duet się rozumie naprawdę, Braithwaite minął rywala, Braithwaite! dwa zero. Znowu akcja Ildirim, Braithwaite. No, Ildirim wygląda tak, jak grał w tej lidze francuskiej, miał pełne zgranie z Braithwaite'em. Znakomicie się szukają, także jest dwa do zera w trzydziestej dziewiątej minucie spotkania. Martin Braithwaite. Tio, Tio. Nie tak się gonić Vargas! Subasic, fantastycznie, fantastycznie znowu Subasic. No jest, jest ostoją w tej bramce, czuć pewność. Ildirim, zobaczcie, siłę, silny nacisk Ildirim. Zastawił się, dograł do Braithwaite'a, Braithwaite. Braithwaite. Zrobił sobie miejsce, <laughs> ależ obronił teraz golkiper. Cwitanić. Braithwaite, Braithwaite. Zwykłym balansem ciała dał radę Braithwaite. Karny! To jest ewidentny rzut karny, panie sędzio. No i tak jest. Tak jest. Rzut karny, żółta kartka Chiriches. Do karnego podejdzie Martin Braithwaite. Czyżby była szansa na hat-tricka? Zobaczmy. Braithwaite.
Braithwaite! Tak jest! Całkowicie inny bok rzucił się bramkarz. No i mamy trzy do zera. Zrobił to Braithwaite. Pierwszy hat-trick w barwach wężów Jamajki. Także tylko pogratulować. No i w osiemdziesiątej szóstej minucie, tak jak wspominałem, mamy trzy do zera. Teraz od środka Walcott trzy jeden. Jak nienawidzę tego chodzenia od środka do przodu. Tak teraz Theo Walcott. No, Wright fantastyczny, <laughs> wymanewrował wszystkich moich rywali, obrońców i strzelił bramkę. A nie, to Oxlade Chamberlain, przepraszam. Może na koniec jeszcze bramka Cwitanić dograł. Aj, Braithwaite. Karny? Za co? Sterling pokazywany przez kamerę, a tutaj, tutaj żółta karta, no nie wiadomo co się dzieje. Dobra, nawet nie ma powtórki. To nie będzie rzut karny na cztery do jednego. No i oczywiście wykonawca znany Martin Braithwaite. Czy tym razem trafi? Czy tym razem się nie pomyli? Martin Braithwaite. Gdzie będzie strzał? Próbujmy w środek. Próbujmy. Braithwaite pod poprzeczkę. cztery jeden. No i teraz możemy już spokojnie powiedzieć, wygraliśmy ten mecz. Jest trzecie zwycięstwo w dziewiątej lidze. Jeszcze pewnie rywal pobiegnie do przodu, no ale zobaczmy, cztery do jednego Braithwaite. Na koniec powtóreczkę tego rzutu karnego. Tak jest, idealnie. Tym razem Chamberlain. Och, już myślałem, że to ten Bóg, ale jest koniec. Jest koniec. Był taki Bóg, że od połowy można było strzelać od razu, ale Subasic to złapał. No i Martin Braithwaite, ale dla mnie cichym bohaterem jest Subasic, który obronił kilka fajnych sytuacji. Radość ma W B. No i zobaczmy sobie jeszcze statystyki. Braithwaite cztery bramki, asysty, Yildirim dwie, Cwitanić jedną. Chociaż wiecie jak to jest, jak jest zawodnik faulowany, to uznajmy taką asystę. Dobra, pięćset dziewiętnaście końców. Będzie teraz jakoś około siedemset sześćdziesiąt końców, coś takiego, jak dobrze pamiętam. Chyba się nie pomyliłem. Tak jest, siedemset sześćdziesiąt osiem końców. Zobaczmy, no skład był następująco. Tak jak mówiłem, proszę Was o porady, co zrobić z tymi darmowymi kartami od E A z tych urodzinowych paczek. Kontrakty, no kontrakty nie wyglądają źle, no tylko Origi ma jeden mecz do końca. Trzeba będzie kupić kontrakt Braithwaite cztery. Tu jakoś coś się kupi. Moreno ma jeszcze dziewięć meczów na wypożyczeniu. No i jeszcze zaraz na koniec wam pokażę statystyki. Moreno sześć meczów, dziesięć goli, trzy asysty. Braithwaite dwa mecze, trzy mecze, sześć goli, dwie bramki, sześć goli, dwie bramki, dwie asysty, także dobrze mówię. Yildirim pięć meczów, dwa gole, pięć asyst. No i na dzisiaj będę się z wami już żegnał. Piszcie kolejne transfery, mamy siedemset sześćdziesiąt końców. No, brakuje nam ofensywnego pomocnika i napastnika. Tak jak wspominałem, musimy zwracać powoli uwagę na kontrakty. Także widzimy się w piątym odcinku z serii Paniol FUTbol. Na razie.